Cześć kochani, witam serdecznie w nowym vlogmasie na moim kanale. Miałam zacząć nagrywać tego vloga wcześniej, ale dzisiaj była taka brzydka pogoda, to chyba był najgorszy dzień w tym roku. Przynajmniej było najmniej słońca. Od samego rana pada deszcz i nic mi się dzisiaj nie chce, ale postanowiłam, że wyjdę z domu, żeby chociaż mieć poczucie, że coś dzisiaj zrobiłam. Zrobiłam też pranie, wyprałam wszystkie pościele, więc tutaj wszędzie wokół mnie są rozwieszone prześcieradła. Zabrakło mi miejsca i kołdra suszy się na drzwiach. Także dzisiaj taki dzień lenia, nic nie robienia. Jak możecie zobaczyć, zapaliłam dzisiaj girlandę, która wisi na oknie. Ja powiem Wam szczerze, że jej nie ściągam. I wisi cały rok. Ja bardzo lubię ten klimat i czasami nawet gdy nie ma okresu świątecznego, to sobie ją zapalam wieczorami. Zapaliłam światło, bo było mnie tak strasznie źle widać, ale teraz już nie widać efektu tej girlandy. Już mi się te wszystkie vlogi mieszają i już nie wiem, w którym Wam wspominałam, że wszystko mi się ostatnio kończy i muszę się wybrać na zakupy do Rossmanna, więc dzisiaj idziemy właśnie tam. No i potem zahaczymy o jakiś sklep spożywczy. No i co, zobaczymy, co nam dalej ten dzień przyniesie. Jakoś też teraz mi się zdania nie składają, więc mam nadzieję, więc na pewno będzie lepiej, gdy się trochę przewietrzę. Także jestem już ubrana, zakładam buty i lecimy. Jest strasznie mokro. Na szczęście teraz nie pada deszcz. Ale jest takie mroźne, zimne powietrze, więc na pewno jutro, jeżeli temperatura spadnie poniżej zera, to będzie taka szklanka i będzie niebezpiecznie na chodnikach, bo to jest najbardziej zdradliwe, gdy jest czarna nawierzchnia, a wszystko jest zamarznięte. Miałam iść tylko do Rossmanna, a ostatecznie idę jeszcze do Pepco. Tak bardziej z ciekawości. Chcę zobaczyć, co tam jest i też dla zdrowotności, bo chcę sobie zrobić dłuższy spacer. Dopiero weszłam do sklepu i zobaczcie, jakie piękne, jeju. Taki strój renifera dla jakiegoś dzieciątka. Mega urocze. Znalazłam tylko jeden taki zimowy sweter ze śnieżynkami. On kosztuje czterdzieści złotych.
Pojawiła się sylwestrowa kolekcja, jakieś cekiny, tutaj błyszczące ubrania. Bardzo ładna jest ta sukienka, siedemdziesiąt złotych. A mi spodobała się też taka bluzka, tylko piętnaście złotych. Wyszłam już z Pepco i moi drodzy, jest tak wszystko przebrane. Nie ma praktycznie żadnych ozdób choinkowych. Wszystko jest wykupione, żadnych łańcuchów, mało lampek, bombki, tylko jakieś uszkodzone zostały. Nawet pani ekspedientka mówiła, że tak do Mikołajek wszystko leżało, a w Mikołajki wszystkim się przypomniało, że są święta i trzeba ozdobić choinkę i wszystko zostało wykupione. I jeszcze przy wyjściu ze sklepu piszczałam na bramkach i pani sprawdzała mi plecak, ale myślę sobie, że ubrałam dzisiaj bluzę z Carrefoura i nie wycięłam z niej metki, a oni tam zawsze wszywają takie plakietki, więc myślę, że to było powodem tego piszczenia.
Wróciłam, moi drodzy. Już jak wracałam, to zaczęło się robić tak zimno i padał śnieg z deszczem, więc zmarzłam i muszę się czegoś napić. Dopiero co weszłam, rozebrałam kurtkę. Weszłam na sam koniec do Biedronki. Pokażę Wam szybko, co kupiłam. Nie jest tego dużo. Mam pizzę, którą sobie zaraz zrobię, bo jestem taka głodna, więc dzisiaj będzie taki gotowiec. Wzięłam też ketchup, śmietanka trzydzieści procent, płyn do mycia toalet, Agent Max i śledzia kurkowego, ciasteczka bonitki, jedną bułkę paryską, no i jeszcze ten napój. Także to dzisiaj wszystko z Biedronki. Pizza już jest w piekarniku, więc w międzyczasie pokażę Wam, co kupiłam w Rossmannie. Trochę się obkupiłam dzisiaj. Najważniejsze, po co poszłam, to po szampon i odżywkę do włosów i szukałam czegoś nowego, czegoś, czego jeszcze nie próbowałam. I bardzo podobały mi się szampony, zapomniałam nazwy tej firmy, ale tutaj Wam wstawię, bo nagrałam. Bardzo mi się podobały tamte szampony, te opakowania w łazience wyglądałyby przepięknie, ale jakoś te zapachy do mnie nie przemawiały, więc wybrałam ten szampon z Only Bio i on bardzo ładnie pachnie. Była promocja, że trzy W cenie dwóch, czyli ostatecznie za sztukę zapłaciłam po szesnaście złotych. I tutaj mam serum na końcówki, intensywnie regeneruje, regeneruje i odbudowuje włosy. Tutaj mam maskę, ekspresowa maska do włosów na suche i zniszczone włosy. I szampon również z tej samej serii. Tylko ten zapach ze wszystkich dostępnych mi się spodobał, więc postawiłam na jedną serię. Nie mogę się już doczekać, aż przetestuję te produkty. Kolejna nowość u mnie to żel do mycia ciała z Tołpy. Tutaj jest o zapachu spokoju, czyli kardamonu, nut kadzidła i paczuli. Bardzo mi się spodobał ten zapach. No teraz będzie w mojej łazience. Wzięłam też sól do kąpieli, bo ja często lubię dodawać sól do kąpieli. Ta, którą miałam, już mi się skończyła, więc yy, kupiłam sobie właśnie taką naturalną. Wzięłam też takie chusteczki, które zapobiegają farbowaniu, tak żeby nasze ubrania dłużej zatrzymywały swoje kolory i żeby nic nam się nie zafarbowało w trakcie prania. I jeszcze tak się skusiłam na zapach świąteczny o zapachu choinki. Tutaj tak nie za bardzo mogłam powąchać, jak to pachnie, ale to są patyczki zapachowe i kosztowały tylko siedem złotych promocji. Już w ogóle bardzo dużo artykułów było przecenionych, właśnie takich świątecznych. Wyjęłam z opakowania i zobaczcie, jakie ładne ma tutaj gwiazdki na opakowaniu. Szkoda, że tego nie było widać, bo było tak zapakowane, że było widać taką etykietę z tyłu. A to prezentuje się całkiem fajnie. Tak to się prezentuje odpakowane i zapach nie przypomina mi choinki, bardziej taki świeży zapach czystego prania, także bardzo fajnie. Zobaczcie, to jest właśnie ten sprawca pikania na bramkach dzisiaj w Pepco, więc od razu pamiętam. To wytnę, żebym nie miała już więcej takich sytuacji. Tutaj resztkę soli do kąpieli. Ja bardzo lubię tą sól. Ona jest o zapachu lawendy. I teraz przesypię sobie do tego pojemnika, bo będzie mi łatwiej korzystać tą sól i ona jest kompletnie bezzapachowa. Ustawiłam sobie nowe kosmetyki w łazience, tak to się teraz prezentuje. Tych właśnie kosmetyków używam na co dzień.
Tutaj też postawiłam sobie kulę do kąpieli. Wyszłam właśnie spod prysznica i ten żel pod prysznic tak pięknie pachnie, ma taki delikatny zapach, ale utrzymuje się na skórze. Nie mogę przestać się wąchać. <laughs> Kiedyś kupiłam sobie żel pod prysznic z polecenia jakiejś dziewczyny na Instagramie i kupiłam go bez sprawdzania zapachu. Potem w domu okazało się, że ten zapach mi tak nie odpowiada. Nie mogłam go znieść, więc butelka żelu pod prysznic była do wyrzucenia. Także zawsze wąchajcie <laughs> żele pod prysznic, zanim kupicie. Zrobię sobie teraz maseczkę. Dzisiaj będzie taka kolagenowa, koreańska maseczka z firmy Esfolio. Żeby jeszcze trochę nawilżyć skórę przed spaniem. Ta maseczka jest bardzo, bardzo wilgotna. Będę teraz siedziała chwilę z maseczką na twarzy, więc pomyślałam, że odpowiem na pytania, które się pojawiły w ostatnich miesiącach, bo dawno już nie odpowiadałam, więc zapraszam teraz na taki mały segment pytań i odpowiedzi. W ostatnim filmie wspomniałam o Bułgarii i pojawiło się pytanie, żebym coś więcej opowiedziała, czy znam język bułgarski, więc ym, nie znam bułgarskiego. Znam kilka słów, takich prostych wyrażeń. Uczyłam się, chodziłam na zajęcia, znam cyrylicę, umiem pisać cyrylicą, no ale nie mogę powiedzieć, że znam bułgarski, bo myślę, że bym się nie dogadała. Dużo młodych Bułgarów mówi po angielsku, więc zawsze jakoś się dogadywałam. Dużo starszych osób mówi po rosyjsku. Ja niestety nie znam rosyjskiego, ale no gdzieś te języki, niektóre słowa są w miarę podobne, więc czasami się domyślałam, o co chodzi. A co ja robiłam w Bułgarii, to pojechałam tam pracować i pracowałam w takiej międzynarodowej firmie. Kolejne pytanie, jak tam noga? Noga jest już lepiej, już zdjęłam ortezę i teraz zacznę w tym tygodniu rehabilitację. Pojawiły się też pytania o remont. Planuję Wam pokazać to, jak wygląda kuchnia, bo dużo się zmieniło i jest już skończona.
No, została jeszcze jedna rzecz, ale na nią będę musiała poczekać, bo będzie robione na wymiar. Oprócz tego wszystko jest już zakończone. Zostały jeszcze też listwy przypodłogowe w korytarzu, więc no takie małe detale, ale teraz w weekend robiliśmy malowanie i też y, pojawiło się pytanie, czy ja się sama zmagam z tym remontem. Odpowiedź to nie, mam bardzo dużo wsparcia, ale to ja jestem osobą decyzyjną i ja podejmuję wszystkie decyzje. Musiałam wybrać, co ja chcę, jak to ma wyglądać, więc tak wygląda sytuacja. I jeszcze jedno pytanie, czemu zawsze spinam włosy? Odpowiedź jest prosta, bo tak mi jest najwygodniej. Nigdy nie lubiłam chodzić w rozpuszczonych włosach, bo zawsze mi spadają na twarz i potem mi wchodzą gdzieś w buzię, w oczy, więc najwygodniej mi, gdy mam spięte włosy. Ale teraz staram się, żeby te włosy nosić jak najczęściej rozpuszczone, żeby nie osłabiać cebulek.
Teraz wyglądam jak jakieś straszydło. Chcę jeszcze nałożyć sobie to nowe serum na końcówki, żeby sobie zrobić już taką pełnowymiarową pielęgnację kosmetykami właśnie tej serii. E, jeszcze raz Wam powiem, to jest Hair Cycling by Only Bio, serum regeneracyjne na końcówki. I nakładam trochę. Jeżeli macie do mnie jeszcze jakieś pytania, to zostawiajcie je w komentarzach. Ja teraz y, idę wysuszyć włosy i będę szła spać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, pa pa!